Ja, proszę Państwa, w życiu nie widziałem tak ładnie zachowanej 50-ki Królestwa Polskiego. Powiem więcej, nawet nie spodziewałem się, że one tak mogły kiedykolwiek wyglądać. Zazwyczaj widzimy te monety takie lekko matowe, czasami w najlepszym przypadku z takim satynowym połyskiem, natomiast tutaj mamy znakomite lustro tła. No, niesamowite odbitka świeżego stempla, na której pięknie kontrastuje relief. Relief w takim charakterystycznym macie. Moneta przy złapaniu odpowiedniego kąta zaczyna wyglądać wręcz jak współczesna lustrzanka. Zachwyca. Po prostu ta moneta, proszę Państwa, zachwyca. Z której strony by rewersu tejże monety nie oglądać, to naprawdę godna podziwu. Można powiedzieć wzorcowa, okazowa i ukazująca, jak ten typ monety wyglądał niegdyś świeżo po opuszczeniu mennicy. I to zapewne nie wszystkie sztuki, tylko właśnie te, które pochodziły ze świeżej odbitki. Także niewykluczone, że to właśnie taka nawet specjalnie, być może kolekcjonersko wybrana pozycja, odłożona niegdyś. I dzięki temu mamy przyjemność ją teraz podziwiać. Ale proszę Państwa, podziwiać tą stronę bez żadnych uwag. Druga strona już niestety z jednej strony zachwyca, ale z drugiej powoduje, że wręcz chce się płakać. Bo i tutaj widzimy to wspaniałe lustro, wspaniałą powierzchnię świeżej odbitki i znakomity detal reliefu. Rzadko zobaczymy na 50-złotówce czy 25-złotówce tego okresu, żeby baczek królewski był widoczny aż do połowy policzka, czyli cały w pełnej długości. Włoski widoczne na policzku niestarte, czyli no miękkie złoto, tutaj naprawdę wiele nie trzeba. Moment, chwila obiegu i od razu znikają. Robi się płaski policzek bez bokobrodów. Można wręcz mieć przekonanie, że ten typ tak był bity, że po prostu cara fryzura kończy się na włosach na linii ucha. Nie ma bokobrodu, natomiast tu widzimy ten bokobród. Ale proszę Państwa, to, co wyciska łzy kolekcjonerskie, to jest to, co jest za głową cara. Jak widać, ślad głębokiej rysy. I gdyby to była tylko ta rysa, to byśmy mogli powiedzieć, ach, szkoda, że zarysowana, ale genialna, piękna. Natomiast tutaj kogoś to pokusiło, żeby tą rysę spróbować zatrzeć. I to widać, że ją zacierał nie tylko mechanicznie, ale być może i w jakiś sposób chemiczny, gdyż powstała taka dziwna plama, jak gdyby rozlanego czegoś, być może, nie wiem, Jakaś chemia, być może jakieś podgrzanie i zacieranie. No, paskudztwo nie z tej ziemi, bo sama rysa przy tej monecie nie byłaby taką tragedią, jaką jest niestety to duże, koliste, plamiaste zacieranie tejże rysy. Także, proszę Państwa, z jednej strony coś cudownego. Egzemplarz, jakiego po prostu nie sposób w porównywalnym stanie zobaczyć gdziekolwiek. Zachwycający, ujmujący detalem, a z drugiej strony egzemplarz z wadą w tle za carską głową. Niemniej, bijąc się z myślami, powiem szczerze, mimo wszystko jest to jedna z tych pięćdziesiątek, czy z tych złotych monet okresu wczesnego królestwa, które dobrze zapamiętałem i które wywarły na mnie największe wrażenie. Mimo tej swojej wady po prostu pokazała, jak może wyglądać piękna, mennicza pięćdziesiątka. Coś niesamowitego, ale z defektem. Decyzja o zakupie należy do Państwa.